Dobry wieczór. Celem w pucharze jest przejść do kolejnej rundy. Jak jeszcze się dobre zawody zagra, to radość jest pełna i dzisiaj u nas jest radość pełna, bo przeszliśmy do kolejnej rundy, co było celem, i zagraliśmy dobry mecz. To, co jest celem naszym też zawsze w lidze. Co do meczu, no myślę, że mecz był pod kontrolą i wygraliśmy zdecydowanie. Aczkolwiek wiedzieliśmy, że Termalica ma mocny zespół, że jest jednym z głównych kandydatów do awansu do Ekstraklasy. Dzisiaj momentami chciała to pokazać, natomiast no, my byliśmy dzisiaj bardzo dobrze dysponowani, agresywni, w wysokim pressingu bardzo, bardzo dobrze pracowaliśmy z piłką, mimo trudnych warunków też dobrze wyglądaliśmy, dużo płynności, dużo sytuacji. Także cieszymy się bardzo, że oprócz awansu do kolejnej rundy zagraliśmy dobry mecz. No i jesteśmy pełni optymizmu w przygotowaniu do kolejnego spotkania. Dziękuję.
Dobry wieczór wszystkim. Przede wszystkim gratuluję, Raków wygrał zasłużenie to spotkanie. Mieliśmy plan na ten mecz. No niestety nie wyszedł. Nie wyszedł, wygrał zespół lepszy. Nie na darmo to miejsce w tabeli, które Raków zajmuje w Ekstraklasie, to dzisiaj się potwierdziło, że graliśmy z jedną z lepszych drużyn w Polsce na obecną chwilę. I mimo tego, że mieliśmy ten plan, no to Raków zdecydowanie lepiej zagrał od nas, kontrolował to spotkanie i no, za wiele nam się dzisiaj nie udało. To też ten mecz jest dobrze dla nas trenerów do przeanalizowania, pokazać zawodnikom, gdzie popełniamy błędy, bo tylko tak możemy iść do przodu. I wydaje mi się, że najlepszym momentem do tego, żeby to zweryfikować, jest najbliższy nasz mecz w środę i będziemy chcieli pokazać się z dobrej strony i wrócić na właściwe tory i zapunktować już w środę. Też było widać, że ten okres czasu, który czekaliśmy na to spotkanie, 2 tygodnie niestety bez meczów, też było dzisiaj troszeczkę widać, także ten mecz, rytm meczowy jest bardzo ważny i dobrze, że dzisiaj żeśmy zagrali, aczkolwiek nie jestem zadowolony bardzo z tej gry, bo doprowadziliśmy do prostych sytuacji, można powiedzieć, w prostych sytuacjach traciliśmy piłki i niewymuszone takie straty własne powodowały to, że Raków zdobywał przewagę, czy też sytuację pod bramką i robiliśmy sobie problemy. Dlatego przeanalizujemy to spotkanie.
Dużo materiału na pewno jest do analizy i idziemy dalej. Idziemy dalej w środę, najbliższy mecz, żeby się pokazać z dobrej strony i wejść, tak jak powiedziałem wcześniej, na właściwe tory. Także jeszcze raz gratuluję. Raków Częstochowa wygrał zasłużenie dzisiejsze spotkanie, a my przeanalizujemy i trzeba się wziąć do roboty.